Witam serdecznie. Nauka, którą dziś będziemy się zajmować, nosi nazwę atomistyki. Jest ona nauką o ziarnistej, nieciągłej budowie materii. Jej początków możemy doszukać się już u starożytnych greckich filozofów przyrody, a badania w tej dziedzinie trwają do dziś. Obecny pogląd na budowę atomu wychodzą z teorii atomu wodoru autorstwa Bohra. Założył on, że w atomie wodoru znajduje się jeden proton stanowiący jądro atomu i jeden elektron, który krąży wokół jądra po orbicie kołowej o ściśle określonych promieniach. Z mechaniki klasycznej wynikało, że nie ma żadnych ograniczeń na wartości promieni orbit elektronów oraz że zbudowane tak atomy nie powinny istnieć. Aby usunąć sprzeczność modelu atomu Bohra z zasadami fizyki klasycznej, w myśl której poruszający się po orbicie elektron promieniowałby energię i spadał na jądro, Bohr przyjął dodatkowe postulaty zwane ideą teorii kwantów. Pierwszy z nich głosi, że elektron może krążyć w atomie tylko po takich orbitach kołowych, dla których iloczyn pędu P i promienia orbity R, czyli po prostu wartość tak zwanego momentu pędu, jest równy całkowitej wielokrotności stałej Plancka h podzielonej przez dwa pi. Co zapisujemy? M razy V razy R równa się N razy H podzielone przez dwa pi, gdzie M oznacza masę elektronu, V szybkość elektronu, R promień orbity elektronu, H stałą Plancka, zaś N to dowolna liczba naturalna, czyli N równa się jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Jeżeli elektron krąży po orbitach o takich promieniach, to nie traci energii na promieniowanie. Oznacza to, że nie wszystkie wartości promieni orbit są dozwolone. Promienie orbit mogą przyjmować tylko ściśle określone, czyli skwantowane wartości. Siła oddziaływania elektrostatycznego protonu i elektronu krążącego po orbicie o promieniu R ma wartość F równą K zero razy E kwadrat podzielić przez R kwadrat, co z kolei jest równe M razy V kwadrat podzielić przez R, gdyż jest to siła dośrodkowa. Po podstawieniu i przekształceniu tej zależności otrzymujemy wzór na promień stacjonarny orbit R równa się n kwadrat razy h kwadrat podzielone przez cztery pi do kwadratu razy k zero razy e do kwadratu razy m.
Co możemy zapisać? R z indeksem n równa się n kwadrat razy R zero, gdzie R zero jest stałą nazwaną promieniem Bohra atomu wodoru i jest równa stosunkowi h do kwadratu do, iluczy, do iloczynu czterech pi do kwadratu razy k zero razy e do kwadratu razy m. Gdy elektron krąży po orbicie o promieniu R zero, czyli najszybszej, najbliżej jądra, to atom jest w stanie podstawowym, dla którego n przyjmuje wartość jeden. Zaś kolejne dozwolone promienie orbit są proporcjonalne do kwadratu liczby naturalnej, czyli wynoszą kolejno cztery R zero, dziewięć R zero, szesnaście R zero i tak dalej. Zatem całkowita energia elektronu na n-tej dozwolonej orbicie jest sumą energii potencjalnej i kinetycznej, co zapisujemy. Duże E z indeksem n równa się minus A podzielone przez n kwadrat, gdzie A jest to iloczyn K zero razy E kwadrat podzielone przez dwa R zero. Atom posiada energię najmniejszą w stanie podstawowym. To znaczy, że gdy elektron znajduje się na orbicie dozwolonej najbliższej jądru, czyli dla n równego jeden, na pierwszej orbicie energia elektronu wynosi E jeden równa się minus A. Ma na drugiej orbicie E dwa równa się minus A podzielone przez cztery. Na trzeciej orbicie energia E trzy równa się minus A podzielone przez dziewięć i tak dalej. Energia elektronu w atomie jest więc również skwantowana, czyli może przybrać tylko ściśle określone wartości. Ujemna energia oznacza, że elektron jest związany w atomie i aby go uwolnić, czyli by stał się elektronem swobodnym, nieoddziałującym z jądrem, należy dostarczyć energii co najmniej równej energii wiązania, czyli A. Gdy elektron krąży po orbitach innych niż pierwsza, ma większą energię. Mówimy wówczas, że znajduje się na wyższym poziomie energetycznym, a atom jest w stanie wzbudzonym. Energia elektronu wyraża się w elektronowoltach. Drugi postulat Bohra mówi, że atom może przeskakiwać z orbit o wyższej energii, czyli większym n, na niższe, wysyłając kwant energii równy różnicy energii, jakie elektron posiadał na orbitach, między którymi nastąpił przeskok. Elektron może przeskoczyć z niższej orbity na wyższą, jeśli pochłonie odpowiedni kwant energii.
Jeśli elektron przeskakuje z n-tej orbity na k-tą, pod warunkiem, że n jest większe od k, to energia wysłanego fotonu E z indeksem R jest równa E z indeksem N minus E z indeksem K, co jest równe duże A w nawiasie jeden przez k kwadrat odjąć jeden przez n kwadrat, zamknąć nawias. Ze wzrostem n energia atomu rośnie, poziomy energetyczne leżą coraz bliżej siebie, a różnica energii dwóch kolejnych stanów jest tak mała, że otrzymujemy prawie ciągłe widmo energii. Energia atomu jest tym większa, im dalej od jądra znajduje się elektron. Energię elektronu można wyrazić poprzez częstotliwość lub długość wyemitowanej fali. I tak E z indeksem R równa się H razy N I, co jest równe H razy C podzielić przez lambda, gdzie H to stała Plancka, N I to częstotliwość, a C szybkość światła, zaś lambda długość fali. Zatem jeden przez lambda, czyli liczba falowa, jest równa stosunkowi częstotliwości N I i prędkości światła c, co z kolei jest równe stałej Rydberga razy w nawiasie jeden przez k kwadrat odjąć jeden przez n kwadrat, zamknąć nawias. Przy czym k równa się jeden, dwa, trzy i tak dalej, zaś n równa się dwa, trzy, cztery i tak dalej. Balmer zbadał widmo wodoru i stwierdził, że można w nim odróżnić pięć linii odpowiadających falom o różnych długościach. Odgadł też prosty wzór, który opisuje wszystkie te długości oznaczone lambda z indeksem n dla n równego trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. A mianowicie jeden przez lambda z indeksem n równa się r z indeksem h razy, otworzyć nawias, jeden przez dwa do kwadratu, odjąć jeden przez n do kwadratu, zamknąć nawias, gdzie r z indeksem h oznacza stałą Rydberga i jest równe w przybliżeniu jeden przecinek dziewięćdziesiąt siedem tysięcznych razy dziesięć do siódmej, jeden na metr. Podstawiając kolejno pod n trzy, cztery, pięć, sześć i siedem otrzymujemy długości fal odpowiadające liniom widzialnej części tak zwanej serii Balmera. Linie odpowiadające większym wartościom całkowitym n również istnieją, ale ich długości wykraczają poza zakres światła widzialnego. Poza zakresem światła widzialnego znajduje się także kolejne serie linii wodoru widma, widoczne na obrazku.
W tym zadaniu musimy obliczyć zmianę energii elektronów w atomie, wiedząc, że podczas przejścia elektronów w atomie wodoru z jednej orbity stacjonarnej na drugą nastąpiło wypromieniowanie fotonu o częstotliwości cztery i pięć dziesiątych razy dziesięć do jeden, do czternastej jeden przez sekundę. Wypisujemy sobie dane. Częstotliwość N I równa cztery i pięć dziesiątych razy dziesięć do czternastej jeden na sekundę oraz H, czyli stała Plancka, równa sześć i sześćdziesiąt dwie setne razy dziesięć do minus trzydziestej czwartej joula razy sekundę. Wiemy, iż zmiana energii elektronu wyraża się wzorem delta E równa się E dwa minus E jeden. I zmiana ta jest równa zmianie energii fotonu E dwa minus E jeden równe jest H razy N I. Co mamy tu? Łączymy te wzory, a konkretnie pod wzór pierwszy podstawiamy wzór drugi. Otrzymujemy, że delta E równa się H razy N I. Mamy wszystkie wartości, to jest nasza szukana, a zatem możemy sobie podstawić już wartości liczbowe i mamy, że delta E równa się sześć przecinek sześćdziesiąt dwie setne razy dziesięć do minus trzydziestej czwartej joula razy sekundę razy cztery i pół razy dziesięć do czternastej jeden przez sekundę. Sekundy się nam skracają i wychodzi nam, że delta E równa się dwadzieścia dziewięć i siedemdziesiąt dziewięć setnych razy dziesięć do minus dwudziestej joula i jest to zmiana energii elektronu. W tym zadaniu musimy obliczyć szybkość elektronu na pierwszej orbicie stacjonarnej w atomie wodoru. Wypisujemy sobie dane. N równa jeden, gdyż mamy pierwszą orbitę. Stała Plancka H równa sześć i sześćdziesiąt dwie setne razy dziesięć do minus trzydziestej czwartej joula razy sekunda. Ładunek elektronu E jeden i sześć dziesiątych razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba i stała dielektryczna osiem i osiemdziesiąt cztery setne razy dziesięć do minus dwunastej farada przez metr. I tak, między jądrem i elektronem działa siła kulombowskiego przyciągania, która jest siłą dośrodkową, która utrzymuje elektron na orbicie kołowej w czasie obrotu wokół jądra atomu. Stacjonarne orbity w atomie wodoru są to orbity, dla których zachodzi związek. Masa razy prędkość orbity, prędkość elektronu razy promień równa się N razy stała Plancka podzielić przez dwa pi.
Siła równa jest ładunkowi do kwadratu podzielonemu przez cztery razy pi razy stałą dielektryczną razy promień e, orbity do kwadratu, co jest równe sile dośrodkową, gdyż, y, dośrodkowej, gdyż jest to siła dośrodkowa, a zatem m v kwadrat przez r. Ten mam, mamy ten wzór i musimy go sobie przekształcić do takiej postaci, by po jednej stronie uzyskać iloczyn masy, prędkości i promienia. A zatem obie strony równania mnożymy przez R N do kwadratu podzielone przez V N i otrzymujemy E kwadrat podzielić przez cztery pi razy epsilon zero razy prędkość równa się M razy prędkość razy promień. Następnie mm, podstawiamy sobie pod ten nasz wzór ten wzór. A zatem iloczyn M razy V N razy R N zastępujemy N razy H przez dwa pi i otrzymujemy E kwadrat podzielić przez cztery pi razy epsilon zero razy V N równa się N razy H przez dwa pi, co jest równoważne E kwadrat podzielone przez dwa razy V N razy epsilon zero równa się N razy H. Następnie obie strony równania mnożymy przez prędkość, co daje nam E kwadrat podzielić przez dwa epsilon zero równa się N razy H razy V N. Następnie obie strony y, dzielimy przez iloczyn N razy H i otrzymujemy E kwadrat podzielone przez dwa razy N razy H razy epsilon zero, co jest równe prędkości, a zatem jest to nasza szukana. Mając wzór już na naszą szukaną, możemy sobie podstawić wartości liczbowe. I tak prędkość równa się E kwadrat podzielone przez dwa razy N razy H razy epsilon zero. Po podstawieniu wartości liczbowych prędkość równa się jeden i sześć dziesiątych razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba, wszystko to do kwadratu, podzielić przez dwa razy jeden razy sześć i sześćdziesiąt dwie setne razy dziesięć do minus trzydziestej czwartej dżula razy sekunda razy osiem i osiemdziesiąt cztery setne razy dziesięć do minus dwunastej farada przez metr. Co daje nam dwa i pięćdziesiąt sześć setnych razy dziesięć do minus trzydziestej ósmej kulomba do kwadratu podzielone przez sto siedemnaście i cztery setne razy dziesięć do minus czterdziestej szóstej dżula razy sekunda razy farad podzielony przez metr, co jest równe dwie setne razy dziesięć do ósmej metra na sekundę. Teraz zobaczymy, dlaczego wyszedł nam metr na sekundę. Otóż prędkość wyraża się w metrach na sekundę. Jest to równe. Spisujemy jednostki z powyższego wzoru. Kulomb do kwadratu podzielone przez joule razy sekunda razy farad podzielone przez m. Jest to równe kulomb razy metr podzielony przez joule razy sekunda razy farad, co jest równe kulomb do kwadratu razy metr podzielone przez kulomb przez volt razy joule razy sekunda. Co jest równe, kulomby nam się tutaj skróciły, kulomb razy metr razy volt podzielone przez joule razy sekunda. Wiemy, iż kulomb jest równy amperowi razy sekunda, a zatem amper razy sekunda razy metr razy wat przez amper, gdyż volt jest równy wat przez amper, podzielić przez joule razy sekunda. Sekundy nam się skracają, ampery również i wychodzi nam, że wat razy metr podzielony przez joule. Wat jest to joule podzielony przez sekundę, zatem otrzymujemy joule podzielony przez sekundę razy metr razy joule. Joule nam się skracają i wychodzi nam wynik w metrach na sekundę. Prędkość wyrażamy w metrach na sekundę, a zatem wynik, a raczej rozwiązanie naszego zadania jest dwie setne razy dziesięć do ósmej metra na sekundę i jest to szukana prędkość. W tym zadaniu musimy obliczyć energię kwantu emitowanego przy przejściu elektronu z orbity piątej na orbitę czwartą. Wypisujemy sobie dane. Orbita początkowa K równa pięć, orbita końcowa N równa cztery. Naszą szukaną jest energia kwantu, czyli N I razy H. Korzystamy z zależności. N I razy H równa się energia K tej orbity minus energia na N tej orbicie, co z kolei jest równe energii na pierwszej orbicie, a w nawiasie jeden przez K do kwadratu minus N do jeden przez N do kwadratu. Pod ten wzór podstawiamy sobie już wartości liczbowe. I tak, energia kwantu równa jest minus trzynaście i sześć dziesiątych elektronowolta, bo tyle wynosi energia na pierwszej orbicie.
Razy w nawiasie jeden podzielone przez pięć do kwadratu minus jeden przez cztery do kwadratu, co jest równe minus trzynaście i sześć dziesiątych elektronowolta razy w nawiasie jedna dwudziesta piąta minus jedna szesnasta, co jest równe minus trzynaście i sześć dziesiątych elektronowolta razy szesnaście czterysetnych minus dwadzieścia pięć czterysetnych, co daje nam minus trzynaście i sześć dziesiątych elektronowolta razy minus dziewięć czterysetne, co jest równe minus z minusem daje plus, a zatem sto dwadzieścia dwa i cztery dziesiąte podzielić przez czterysta elektronowolta, co daje nam trzysta sześć tysięcznych elektronowolta. I to jest rozwiązanie naszego zadania. Jest to energia kwantu.